Cześć, witajcie! Jest to mój pierwszy film z Minecrafta, w którym przedstawię wam to, co będę robił na tym serwerze. W tle widzimy spawn mojego ulubionego serwera w Polsce, czyli craftlandia kropka p l. Serwer jest od wersji jeden osiem do jeden szesnaście, także jest wielka rozpiętość. Żeby wejść na serwer, trzeba mieć kupionego Minecrafta, inaczej nie zagracie. Ogólnie jest to serwer typu survival z działkami. Zapraszam do grania na serwerze, bo jest naprawdę świetny. Tutaj zaczynają się budowle graczy na serwerze. Serwer jest ogromny, także jest takich projektów bardzo dużo, tyle że nie o wszystkich wiem. A teraz zapraszam do oglądania. Aquila, najbardziej rozpoznawalna budowla na serwerze, znajduje się na środku oceanu, a sama bazuje na kole, które jest tam wysuszone. Ogólnie budowle są bardzo ładne, gigantyczny magazyn i sami popularni ludzie tam mieszkają. Rebeka, gigantyczny zamek na mesie z centrum. A teraz widzimy środek budowli. Jak widzicie, jest tam nawet centrum netherowe. A tutaj widzimy ogromny wąwóz, który wynosi sto kratek od zrobionego zdjęcia. Teraz to widzimy z dołu, co jeszcze bardziej pokazuje, jakie jest to ogromne. A tutaj widzimy zejście na dół do metra, które też jest ogromne. Na ostatnim zdjęciu widoczna jest oaza, która też świetnie się wkomponuje do całego efektu. Las Craftlandos. Dużo nowoczesnych budowli. Widzimy tutaj centrum miasta. Tutaj pokazują się ogromne budowle. Wygląda podobnie jak w Nowym Jorku. Zauważamy budynek główny miasta, który wygląda interesująco. Na ostatnim zdjęciu widoczne jest centrum z innej perspektywy.
Witam serdecznie, z tej strony Trampek, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić kilka miast znajdujących się na serwerze Craftlandia kropka p l. Zacznijmy od Kradlimu, miasta budowanego głównie w stylu średniowiecznym, którego centralnym budynkiem jest piękny kościół o całkiem sporych rozmiarach. Przechodząc dalej mamy Dubaj, czyli jedno z bardziej rozpoznawalnych i tętniących życiem miast. Cała jego aglomeracja znajduje się na sztucznej wyspie wybudowanej przez graczy, a obok niej możemy dostrzec gigantycznych rozmiarów statek. Na samej wyspie natomiast znajdziemy mnóstwo konstrukcji wybudowanych głównie w stylu modern. Następnym na liście miastem jest podgórskie miasteczko, które wygrało craftlandzki konkurs na najładniejsze screeny miasta. I nie ma co się dziwić, wystarczy spojrzeć na nie w nocy, a ukażą nam się piękne widoki, takie jak te, które widzicie teraz na ekranie. Kolejnym miastem, które wam przedstawię, jest Oxenfurt, w którego centralnej części znajduje się wielki i piękny zamek. Niestety to miasto nie jest skończone. Moskwa, czyli miasto, które w gruncie rzeczy jest rozległą wioską zawierającą ciekawe budowle, takie jak wieża zegarowa, czy chociażby chiński pałac. Wioska Pokemonów, zamykająca nasze zestawienie, zawiera wiele budowli, głównie pixelartów przedstawiających Pokemon. W jej centrum znajduje się wielka szklana kula przedstawiająca Pokebola ze Snorlaxem w środku.
Myślę, że gościa specjalnego było przyjemnie słuchać. Zapraszam do zasubskrybowania kanału mojego i Trampka. W opisie macie link do kanału kolegi. A my się na dziś żegnamy i życzymy Wam udanego dnia.